Obierz 3 duże cebule, następnie pokrój je tak jak Ci pokazuję. Na patelnię daj troszkę masła, daj całą cebulę, cebulę posyp 2 szczyptami soli i duś ją na patelni tak, żeby się fajnie zeszkliła. Zaraz zobaczysz, o co chodzi. Z chwilą jak zobaczysz, że cebula się zeszkliła, jest taka właśnie miękka, to dodajemy cebulę do wolnowaru, przykrywamy garnek pokrywką, zajmujemy się mięsem. Mięso, kochani, kroimy w taką średnią kostkę, tak jak na gulasz. Na patelnię dajemy odrobinkę tłuszczu i wrzucamy całe to pokrojone mięso, żeby je podsmażyć z każdej strony. Z chwilą, kiedy mięso będzie już miało pozamykane pory, tak jak wygląda to tutaj, no to wrzucamy całe to mięso do wolnowaru z całą tą wodą, która zgromadziła się na patelni. Następnie przemieszajcie sobie tą cebulę z tym mięsem i zaraz będziemy to doprawiać. Dodajemy trochę czarnego pieprzu, następnie dodajemy 5 liści laurowych. Dalej dodajemy sobie jedną łyżeczkę czosnku, dodajemy odrobinę czerwonej papryki i teraz dodajemy jedną całą szklankę jakiegoś wywaru warzywnego. Przykrywamy garnek pokrywką i nastawiamy gotowanie na 4 godziny na takim programie, jak Wam w tej chwili pokazuję. Zostało pół godziny do końca gotowania, więc teraz jest moment, kiedy dodajemy jedną łyżeczkę soli, nie więcej, żebyście tego nie przesolili. Całość oczywiście mieszamy i teraz robimy kolejną czynność. Do szklanki dajemy sobie jedną łyżkę śmietany kwaśnej, gęstej i do tej śmietany wlewamy teraz wodę z mięsa. Całość bardzo dokładnie ze sobą mieszamy. Dodajemy do tej zawiesiny 2 kopiate łyżki parmezanu i z powrotem to wszystko bardzo dokładnie mieszamy. Dobrze wymieszaną śmietanę z serem wlewamy do mięsa. Do całości dodajemy trochę pokrojonego świeżego koperku. Wszystko to razem zamieszajcie, przykryjcie garnek pokrywką i poczekajcie, aż skończy się czas gotowania. A tak już na końcu wygląda gulasz cebulowo-serowy. Życzę Wam smacznego.